Nie ma nic lepszego niż domowa wędlina, a jeszcze taka, którą możemy zrobić w słoiki i przechowywać przez wiele miesięcy, jest strzałem w dziesiątkę. Dwa kilogramy mięsa z łopatki kroję na takie trzy pięciocentymetrowe kawałki. Pokrojoną łopatkę przekładam do miski. Dodaję jeden i pół łyżki soli, dwie łyżki majeranku, płaską łyżeczkę pieprzu mielonego i dwie łyżeczki czosnku granulowanego. Mięso z przyprawami dokładnie mieszam. Łopatkę ciasno układam w słoikach o pojemności trzystu siedemdziesięciu mililitrów. Staram się tak dociskać mięso, żeby usunąć powietrze z pomiędzy kawałków mięsa. Do każdego słoika wsypuję tak jedną trzecią łyżeczki żelatyny i dodaję po jednej płaskiej łyżeczce smalcu wieprzowego. Słoiki z mięsem zakręcam i będę je pasteryzowała trzykrotnie w garnku pod przykryciem. Podczas pasteryzacji woda ma tylko delikatnie falować, nie może bulgotać. Słoiki pasteryzuję najpierw dwie godziny i zostawiam w garnku do wystygnięcia. Po minimum dwunastu godzinach pasteryzuję je przez jeden i pół godziny, a po kolejnych dwunastu godzinach przez trzydzieści minut. A tutaj już są zastygnięte słoiki z mięsem. Ale zapach! Trochę smalczyku, galaretki i mięso. Po trzykrotnej pasteryzacji takiego mięsa w słoiku nie musicie przechowywać w lodówce. Możecie je trzymać nawet w szafce. Taka słoikówka z łopatki to przepyszna domowa konserwa. Polecam obżarciuch. Jesteście zainteresowani nowymi przepisami lub szukacie pomysłów i inspiracji na pyszne dania? Zapraszam na nasz kanał i bloga Obżarciuch.